Nie zgadniecie, ile on kosztuje w regularnej cenie. trzysta złotych. To kosztuje trzysta złotych. W życiu bym się nie spodziewała, powiem Wam. Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny haul zakupowy, a raczej może taki haul i unboxing. I zanim jeszcze zaczniemy, proszę Was o łapkę, subskrypcję i takie serduszko w komentarzu dla zasięgów i też żebym wiedziała, że mam dla kogo tworzyć. Zaczynamy. I w dzisiejszym filmie będziemy otwierać kolejne pudełko od GoodieBox. Tak, tak, kolejne pudełko od GoodieBox, z tym, że to pudełko to będzie wyjątkowe pudełko, będzie to limitowana edycja. To pudełko było nieco droższe, bo kosztowało dwieście pięćdziesiąt złotych. Wartość produktów w pudełku według tego, co było na stronie, ma oscylować w okolicach tysiąca dwustu złotych, także jak widzimy, jest naprawdę bardzo dużo różnica, jeżeli chodzi o cenę tych kosmetyków. Ja już powiem szczerze, ja otworzyłam, żeby sprawdzić, tak wiecie, mniej więcej tylko co jest w środku, żeby wiedzieć, co wam powiedzieć o tych kosmetykach, dlatego że w większości są to niszowe marki, z którymi ja nigdy wcześniej nie miałam kontaktu. Skład też już sobie tak, wiecie, pi razy oko sprawdziłam, żeby też móc nieco Wam o nim opowiedzieć. Także jeżeli jesteście ciekawi, co kryje się w limitowanym pudełku od GoodieBox, no to zapraszam Was oczywiście do oglądania dalej. I dzisiejsze pudełko, które otworzymy, wygląda tak, słuchajcie, też bardzo ładne, porządne, grube pudełko w takim pięknym, niebiesko-morskim, takim marmurkowym, wiecie, designie. Bardzo, naprawdę bardzo mi się podoba. Powiem szczerze, myślałam, że będzie bardziej świąteczne, no bo wiecie, okolice świąt, więc myślałam, że będzie to bardziej w takim klimacie świątecznym, ale nie. Ale wiecie, poprzednie pudełko było Merry Christmas, więc nie przesadzajmy. Dobra, także otwieramy, otwieramy, zobaczymy, co kryje się w środku. I tak jak widzicie, wygląda zawartość tego pudełka. Ja będę po kolei wyciągać produkty i Wam je pokazywać. I zacznijmy sobie od tego oto produktu. Dla mnie była to taka troszkę niespodzianka, powiem Wam szczerze, bo ja z tą firmą Canopy, chyba tak to się czyta, nigdy się nie spotkałam. I to pudełeczko jest takie, wiecie, eleganckie, lekko matowe. Naprawdę bardzo, bardzo ładne opakowanie. I nie zgadniecie, co jest w środku. Jeżeli chodzi o ten produkt, to jest peeling kwasowy, taki bardziej enzymatyczny do twarzy. Nie zgadniecie, ile on kosztuje w regularnej cenie. trzysta złotych. To kosztuje trzysta złotych. W życiu bym się nie spodziewała, powiem Wam yy, szczerze. Skład jest ok, skład jest naprawdę bardzo fajny, więc tutaj ja się nie mogę do niczego przyczepić. I to jest, słuchajcie, yy, taki Glycolic Super Food Fat Facial. Także tutaj już widzimy, że w składzie jest kwas glikolowy, taki wiecie, nieco mocniejszy kwas, także też jeżeli chodzi o ten produkt, no to cery wrażliwe ja bym uważała, powiem szczerze, nie wiem, jakie jest stężenie tego kwasu, bo nie znalazłam tej informacji na stronie, No natomiast mówię, no to może być ciut taki mocniejszy peeling, więc ja bym uważała. Także taki oto produkt mamy jako pierwszy, wartość około trzysta złotych, także nie mało. Ale idźmy dalej, zobaczmy, co jeszcze kryje się w naszym boksie. I kolejnym produktem z boksu, który chcę Wam pokazać, jest ten oto krem pod oczy. I to jest krem pod oczy, którego ja reklamę kiedyś widziałam na TikToku. Jeżeli to jest ten produkt, jeżeli się nie mylę, bo jest kilka wariantów, no to przy tym produkcie kobieta, która go używała, nałożyła go na swoje, wiecie, tutaj takie poduszeczki, worki pod oczami i momentalnie te worki pod oczami jej zeszły. Ja chciałam kupić ten preparat, ale on był naprawdę bardzo drogi i z tego, co udało mi się znaleźć, no to ten preparat też kosztuje, ten krem ponad trzysta złotych. No krem pod oczy za ponad trzysta złotych, no to powinien robić magię. Dla mnie powinien on robić magię. Nie wiem, nie testowałam go jeszcze. Na pewno przetestuję w przeciągu paru dni i powiem Wam, jakie są moje pierwsze wrażenia z używania tego preparatu i czy warto go kupić w ogóle. No bo wiecie, trzysta złotych to już jest naprawdę no spora cena. To już jest spora cena, jeżeli chodzi o krem pod oczy, ale no może jest tego warty. Nie wiem, sprawdzimy. Może nagle moje ym, poduszki poranne pod oczami, moje obrzęki znikną, może mi się zmarszczki wygładzą. Także zobaczymy, przetestujemy i będziemy wiedzieć. Także idźmy dalej, pokażę Wam kolejne produkty z pudełeczka. Kolejnym produktem z pudełeczka jest płyn miceralny, też z bardzo fajnym składem. Jest to oczywiście płyn, który ma nam usunąć makijaż i pojemność tego produktu to sto pięćdziesiąt mililitrów, także całkiem sporo. Myślę, że jest to pełnowymiarowy produkt, tak mi się wydaje. A, nie powiem Wam, jak pachnie, jest zabezpieczony jeszcze takim koreczkiem, a nie chcę tego otwierać. I ten produkt też kosztuje chyba około stu złotych, jeżeli dobrze pamiętam, także też całkiem sporo. Nie wiem jak z usuwaniem makijażu, bo nie testowałam jeszcze tej firmy. Jeżeli ją mieliście, no to dajcie mi znać, no bo chętnie się dowiem, jakie są Wasze opinie na temat tego produktu. No i też oczywiście tych poprzednich i przyszłych, które Wam zaraz pokażę. A teraz otwórzmy sobie taką saszetkę, bo jestem bardzo ciekawa, co jest w środku. Także fajnie, bo widzę, że prócz kosmetyków mamy też gadżety pielęgnacyjne, bo wątpię, że w środku jest kosmetyk. Aha, okej, dobra. Wyciągamy, wyciągamy. W środku mamy wałek jadeitowy, który trzeba sobie poskładać. Nie wiem, czy to będzie się trzymać później, powiem Wam szczerze. E, no, taki no zwykły wałek jadeitowy, mam kilka, także akurat to mi się średnio przyda, tym bardziej, że on, mówię Wam, jest w takich częściach, więc nie wiem, czy to się będzie później trzymać, to trzeba jakoś mocniej wcisnąć, nie wiem, powiem Wam szczerze, nie wiem, no ale chowam go z powrotem do środka. Tu jest jeszcze jakaś karteczka, widzę, także no, zobaczymy.
Chowamy z powrotem. I kolejnym produktem z pudełeczka jest, słuchajcie, taki olejek do ciała od firmy Aveno. Nie, nie wiem, jak to się czyta, naprawdę niestety nie wiem, jak się czyta nazwy tych marek, dlatego no poprzedniej nawet nie próbowałam. I mamy tutaj też z bardzo fajnym składem olejek do ciała dwieście mililitrów, także domniemam, że też jest to pełnowymiarowy produkt. I co? Bardzo sucha skóra, wrażliwa skóra, która potrzebuje nawilżenia, jakby z owsa i mamy olej jojoba, jojoba, także też bardzo fajnie, no mówię, no ogólnie skład też jest bardzo fajny, także z tego się cieszę, z tego naprawdę się cieszę, bo takich olejków do ciała, sprayów nigdy dosyć. Jeszcze sobie otworzymy, zobaczymy, jak on pachnie. Mmm, pięknie pachnie, naprawdę on <laughs> tak pięknie pachnie, wierzcie mi, szkoda, że nie możecie tego poczuć, ale pachnie przecudnie, przecudnie. I kolejnym produktem, który Wam pokażę, jest, słuchajcie, korektor z Gosha. Także mamy też produkty do makijażu. Tego się nie spodziewałam, bo myślałam, że będzie tu tylko pielęgnacja. I tak wygląda ten korektor z Gosha. On jest jeszcze zapakowany w taką folijkę, ale zaraz otworzymy i sprawdzimy, jaki to kolor. Także nie jest to jakiś, wiecie, super produkt, jeżeli chodzi o skład. Także sprawdźmy, jaki to kolorek. W ogóle jaki to jest aplikator, bo nie wiem. A, to jest z tych aplikatorów. A, fajnie, fajnie, bo nie mam jeszcze takiego. Co prawda one są troszkę mało higieniczne, ale zobacz. A, otworzyłam, nacisnęłam i jak widzicie, coś mi się tu już lekko wyciska. Powiem Wam, że to może być trochę za ciemny kolor, jak dla mnie, z tego co patrzę. Zaraz Wam pokażę, nie wiem, czy będziecie to widzieć. Mam nowe lampy, więc nie wiem, powiem szczerze, jak ustawienie, ale zobaczymy to już w edycji. Tak to wygląda. Hmm, no konsystencja fajna, taki jest, wiecie, przyjemny w dotyku, ale ciemny. Zapachu raczej nie ma, ale ciemny. Ale jest niestety ciemny, więc nie wiem, czy będę mogła go używać. Także chyba szkoda jednak, że go otworzyłam, bo ktoś z Was by go dostał. No ale już za późno po ptokach. Dobra, lecimy dalej. I kolejnym produktem z pudełka, który wyciągnęłam, to jest, słuchajcie, lip scrub, czyli taki peeling do ust z firmy Manankadar. Manankadar, tak on wygląda. I pozwólcie, że ja go otwierać nie będę. Ja nie używam takich peelingów, także nie będę go otwierać, bo wolałabym go oddać komuś. Także no, peeling. Myślę, że jeżeli ktoś ma spierzchnięte usta jeszcze w tym momencie o tej porze roku, to, to też będzie bardzo fajny kosmetyk. Także składowo jest ok. Składowo jest jak najbardziej ok. Mamy tutaj dosłownie chyba z pięć składników, także jeżeli chodzi o skład, to jest naprawdę cacy. I teraz coś większego i firma bardziej znana. Żel do rąk od firmy Rituals. Jeżeli chodzi o skład, no to on ma w sobie S L S, także troszkę średnio. Natomiast później mamy bardzo dużo składników nawilżających, więc powiedzmy troszkę nam się to równoważy. Sprawdźmy zapach, bo jestem bardzo ciekawa, jak on pachnie.
Mmm, pięknie. Te kosmetyki Ritualsa, te świeczki, one tak pięknie pachną, ja je uwielbiam, powiem Wam szczerze. Jestem ślepa, nie widzę pojemności, naprawdę. Jeżeli chodzi o pojemność, no to mamy tutaj trzysta mililitrów, więc to też jest chyba pełnowymiarowy produkt, tak mi się wydaje. I ogólnie kosmetyki z Ritualsa są dość drogie, także myślę, że to cudo co najmniej koło stówki może nawet kosztować. Także też bardzo fajnie, przepięknie pachnie, więc też super produkt, na pewno mi się przyda. I takie kolejne magiczne pudełeczko niespodzianka w środku. Także otwórzmy i zobaczmy, co tutaj jest. O! I w środku mamy, słuchajcie, taką szczotkę do twarzy. Ona jest taka naprawdę bardzo milusia, także myślę, do zrobienia sobie takiego delikatnego peelingu i oczyszczania twarzy powinna się nadać. Oczywiście nie do cery bardzo wrażliwej, trądzikowej, podrażnionej. Myślę raz, maksymalnie dwa razy w tygodniu taka szczotka. Nie wiem, powiem szczerze, czy ja będę jej używać. Może ją komuś oddam, tak się zastanawiam, powiem Wam szczerze. No ale wiecie, fajnie, że jest. I też bardzo fajnie wykonana drewniana szczotka, no też bardzo mi się podoba. Bardzo fajny dodatek, jeżeli chodzi o taką paczkę niespodziankę. I niestety przyszła pora już na ostatni produkt z paczki. I jest to krem do rąk z aloesem i witaminką C. On wygląda tak. Też bardzo fajny produkt. Akurat na tą porę roku myślę, że jak najbardziej. O, zamknięty, więc jakby no nie sprawdzimy zapachu. Ja mam dużo kremów do rąk, także też bardzo chętnie komuś go oddam. Także niestety to już wszystko. Wszystko niestety, co dobre, wszystko się szybko się kończy. Także magiczny box od Goodieboxa już mamy otwarty. Jak widzieliście, też ma całkiem fajną zawartość. dwieście pięćdziesiąt złotych? Myślę, że ok. Cena jak najbardziej ok. tysiąc dwieście? Nie, nie, nie. Myślę, że to jest już zbyt dużo. Aczkolwiek to są niszowe produkty, luksusowe kosmetyki, więc wiecie, no nie możemy ich porównywać do produktów, które kupimy sobie w Rossmannie albo w Hebe, bo no składy miały też naprawdę bardzo fajne. Także tutaj bardzo duży plus. No i oczywiście przypominam, że jeżeli chodzi o produkty z Goodieboxa, no to one wszystkie są cruelty free i vegan friendly, także jeżeli Was to interesuje, a wiem, że Was to interesuje, to też Wam taką informację tutaj sprzedaję, żebyście wiedzieli, że naprawdę warto wspierać takie firmy, które no, dbają o zwierzęta i o środowisko, bo to jest też bardzo istotne. Także to już by było na tyle. Dajcie mi proszę znać w komentarzu, co sądzicie o tym pudełku, czy uważacie, że warto wydać jest na nie dwieście pięćdziesiąt złotych, czy też nie. Ja myślę, że tak. Jedyna rzecz, na której się zawiodłam, no to jest ten korektor, dlatego że raz, że skład nie jest idealny, no to jeszcze ten kolor jest zbyt ciemny, więc raczej mi się nie przyda. Przetestuję i sprawdzę, ale myślę, że to nie będzie niestety produkt e, dla mnie. No ale wiecie, no nie da się dopasować wszystkiego pod Każdego. Poza tym też no chyba nie o to tu chodzi. Także dzięki i do zobaczenia następnym razem. Pa!